Ostatni skok PiS na dotacje.
Chodzi o dotację z Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. W konkursie, który rozstrzygnięto 2 dni przed wyborami, startowało ponad 1,5 tysiąca firm. Wśród zwycięzców znalazły się między innymi te powiązane z byłym ministrem zdrowia Łukaszem Szumowskim i prezesem Orlenu Danielem Obajtkiem. Grube miliony mają trafić też do firmy, która pomagała w zakupie programu Pegasus służącego do inwigilacji.
Mówiliśmy o tych nazwiskach, Szumowski, Obajtek, mówiliśmy o sprawie Pegasusa, ale również pojawia się kolejne nazwisko wśród tych materiałów, a dokładnie nazwy firm kojarzone z Mateuszem Morawieckim.
PiS odpiera zarzuty o kolesiostwo i nepotyzm.
Opozycja grubo się myli, my teraz będziemy, jeżeli rzeczywiście stworzą większość, będziemy się przyglądali, jak oni obdzielają swoich.
Według informacji Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości żadnych pieniędzy z konkursu jeszcze nie wypłacono, bo pozytywna ocena projektów nie oznacza automatycznej decyzji o dofinansowaniu.